Trzysetny mecz Marka Papszuna w roli szkoleniowca Rakowa wypadł na jedenastą kolejkę P K O B P Ekstraklasy i starcie z Radomiakiem w Radomiu. Ten mecz zaczyna się na dobre dopiero w dwudziestej szóstej minucie gry. Jean Carlos Silva do Tudora i ten obok bramki Radomiaka. Kolejna akcja gości z Częstochowy. Wrzutka w pole karne, piłka pod nogami Frana Tudora. Tudor do Ameyo. Ameyo w pole karne i Ivi Lopez! Cóż za powrót Iwiego do gry w barwach Rakowa. Drugi mecz z rzędu z golem i Marek Papszun może odetchnąć z ulgą. Ofensywa Częstochowian wraca na właściwe tory. Świetnie zachował się w tej sytuacji Hiszpan. Przypilnował Rossiego, by ten złamał linię spalonego. Dał miejsce Ameyo na dośrodkowanie, no a potem piękne wykończenie. Dla Iwiego to czterdziesta bramka w Ekstraklasie. Raków prowadził zatem jeden do zera. Znowu Ameyo, Ameyo zza pola karnego i świetnie broni Kikolski. Do przerwy goście z Częstochowy prowadzili jeden do zera. Po przerwie do akcji ruszają gospodarze. Dośrodkowanie w pole karne, spore zamieszanie, ale wciąż to Radomiak przy piłce. Zagranie do Łatary. Łatara z dobrych trzydziestu kilku metrów i na raty musiał interweniować Kacper Trelowski. Radomiak w każdym meczu u siebie w tym sezonie strzelał gola, no ale mierzenie się z defensywą Rakowa to jednak często uderzanie głową w mur. Miał szansę Raków, przedłużał piłkę Mosór, nie zamknął tej akcji Eric Otieno. W siedemdziesiątej czwartej minucie ważny moment dla całej społeczności Rakowa Częstochowa. Zoran Arsenić wraca do gry po kontuzji. Kapitan Rakowa ostatni raz pojawił się na boisku jedenastego maja w meczu z Pogonią Szczecin, ale teraz w natarciu gospodarze. Roberto Alves miał swoją szansę, ale świetnie interweniował kto? Właśnie Zoran Arsenić. Rzut rożny dla Radomiaka. Donis przyjmuje piłkę, Donis z przewrotki, ale strzał zdecydowanie zbyt lekki, by zaskoczyć Trelowskiego. Ostatni kwadrans gry naprawdę dobry w wykonaniu piłkarzy prowadzonych przez Bruno Baltazara. Łatara w pole karne, Enrique strzela i znów musi interweniować Kacper Trelowski.
Donis w pole karne. Tu jest Rossi, zgrywa piłkę do Leandro i na raty Kacper Trelowski. Spore zagrożenie stwarzali piłkarze Radomiaka pod bramką Rakowa, a więc goście wcielają w życie powiedzenie najlepszą obroną jest atak i to oni przechodzą do ofensywy. Patryk Makuch. Makuch w pole karne, Jesus Diaz i kompletne pudło zawodnika wypożyczonego ze Stali Rzeszów. Przejmują piłkarze Rakowa piłkę na połowie Radomiaka. Jesteśmy już w polu karnym gospodarzy. Fantastyczna akcja Jesusa Diaza. Długo zwlekał ze strzałem, w końcu uderzył i dobrze zachował się w tej sytuacji Kikolski. Doliczony czas gry. Koczergin. Koczergin przed polem karnym. Koczergin! Ależ strzał! I już wszystko wiadomo. Raków ten mecz wygra. dwa do zera. Koczergin kocha grać na wyjazdach. W poprzednim sezonie pięć bramek w Ekstraklasie i wszystkie pięć strzelone poza Częstochową. W tym sezonie to dla niego druga bramka, ale dopiero pierwsza zdobyta poza własnym boiskiem. Bruno Baltazar, podobnie jak piłkarze i kibice Radomiaka, załamany. Ostatni gwizdek sędziego Jarosława Przybyła. Ofensywa Radomiaka nie przyniosła skutku. Trzysetny mecz Marka Papszuna na ławce rezerwowych Rakowa Częstochowa okazał się zwycięski. Radomiak Radom, Raków Częstochowa zero do dwóch.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.